Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na pyszny sernik z jagodami. Nie obawiajcie się, nie jest trudny. To przecież sernik na zimno. Potrzebujemy około 60 deko takiego sera, na przykład z wiaderka, albo dwie paczki ricotty. Może być też serek mascarpone lub ten zwykły serek homogenizowany, czy popularny za oceanem serek Philadelphia. Pół litra śmietany kremówki. Najważniejszy składnik, teraz właśnie jest sezon, około pół litra jagód, około 150 gram biszkoptów albo herbatników, jedna galaretka cytrynowa i około 7-8 łyżeczek żelatyny, takich łyżeczek z brzuszkiem. Do połowy zmiażdżonych jagód dodałam około 200 ml gorącej wody i wsypałam galaretkę. Rozmieszałam, wstawiłam tą masę do gorącej wody, żeby łatwiej żelatyna się rozpuściła, a potem wymieniłam wodę na zimną. Czekałam, jak troszkę stężeje. Wylałam do tortownicy wyłożonej folią. Oczywiście możecie zrobić tradycyjnie, układając biszkopty na dnie tortownicy i nie wykładając jej wcześniej folią, ale ja jednak często tak robię, ponieważ blacha reaguje z tymi składnikami spożywczymi. Zaczynam od przygotowania najpierw wierzchu ciasta, który znajduje się aktualnie na spodzie tortownicy. Na tym etapie wstawiam do lodówki na około pół godziny, żeby masa dobrze stężała. W tym czasie rozkleję żelatynę w pozostałych jagodach. Najpierw je trochę zmiksuję i tak jak wspominałam, dodaję około 7-8 łyżeczek z brzuszkiem żelatyny. Zależy, ile użyjecie serka, bo możecie dać go więcej i wtedy dodać jeszcze troszkę żelatyny, będziecie mieć wyższy sernik. Trochę mieszam masę, zaraz bardzo zgęstnieje, bo spęcznieje żelatyna. Wstawię całość do rondelka z taką dość gorącą wodą, dzięki temu żelatyna bardzo ładnie się rozpuści. Zmiksuję około pół litra śmietany kremówki, do której później, kiedy będzie już ubita, dodam około pół szklanki cukru. W przypadku słodzonych serków oczywiście nie trzeba tego robić i gdybyście zamiast na przykład żelatyny dodawali galaretki jagodowe, bo być może takie można kupić, wtedy również nie słodzimy tej masy, bo na pewno by była wtedy bardzo, bardzo słodka. A na taką ilość polecałabym użyć wtedy około 2 galaretek. Do ubitej śmietany dodaję serek partiami. Wcześniej ten serek u mnie to była ricotta. Zmiksowałam jeszcze z kilkoma łyżkami śmietany, żeby był nieco rzadszy, nie taki tępy przy dodawaniu do całości. Do dość ciepłej masy jagodowej wymieszanej z dobrze rozpuszczoną żelatyną dodaję kilka łyżek masy serowej. Mieszam energicznie i zaraz wlewam z powrotem. Miksuję również jak najszybciej. To gwarancja, że w masie nie będzie grudek z żelatyny i będzie sernik naprawdę wyglądał fantastycznie. Tak przygotowaną masę wylewam na spód, który będzie wierzchem.
Potem jeszcze wstawię na kilka minut do lodówki, żeby masa nieco stężała i zaraz jeszcze na takiej miękkiej masie ułożę biszkopty, które zanurzę w takim prostym ponczu z soku cytryny i wody przegotowanej. Ostatnio tego nie zrobiłam przy którymś cieście i niestety spód wyszedł troszkę suchy, choć nachodzi tą wilgocią z sernika, ale nie na tyle, żeby to było takie właśnie fajne, mięciutkie. Potem znowu wstawię całość do lodówki, tym razem na dłużej, na około 2 godziny przynajmniej. Do tej ilości składników polecam nieco mniejszą formę. Jak widzicie, u mnie zmieściłoby się jeszcze sporo tej masy serowej. Jeśli chcecie, żeby ciasto było bardziej wysokie, bardziej dostojne, wtedy taka forma, myślę, 22-23 cm na tą ilość powinna wystarczyć. Jest to oczywiście pomiar średnicy. Moja tortownica ma 26 cm. Potem już można ciasto wyłożyć na paterę, tak jak widać na filmie. Układamy paterę stroną do ciasta, potem robimy przewrotkę, ciasto opada nam ładnie na paterę. Usuwamy delikatnie folię, smakuje wybornie, polecam. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału, zapraszam na kolejne przepisy.